Cześć, z tej strony Alexa. I dzisiaj jest pierwszy odcinek z realistycznego SSO. Myślę, że Wam się spodoba. Dzisiaj poszłam do stajni w nocy. Pomyślałam, że sobie zrobię nocny trening. No, bo to było dosyć późno, zaraz zobaczycie pewnie nawet. Także no, zaopiekowałam się moją nową klaczą o imieniu Blue Beauty, osiodłałam ją i pojechałyśmy na padok poćwiczyć. Tutaj macie urywki z ćwiczeń. Po powrocie do stajni oczywiście rozsiodłałam konia, pożegnałam się z nią i poszłam do domu. No i to by już było na koniec w tym realistycznym SSO, także pa!